Witam was bardzo serdecznie w kolejnej produkcji. Tym razem mamy remaster Mafii 2. Ja otrzymałam remaster za darmo, bo miałam Mafię 2 w swojej bibliotece. Komu mogę polecić Mafię Remaster? No jak na razie moim zdaniem nikomu, bo te błędy, które uświadczyłam, bardzo uprzykrzają rozgrywkę, ale jeżeli naprawią, to można by było polecić osobom, które nigdy nie miały do czynienia z oryginałem, ponieważ no, fajna to jest historia, plus do tego tutaj są wszystkie DLC, co też jest spoko. Tak jak mówię, ubolewam nad błędami, które są. Są jeszcze nawet nowe błędy. No i ta grafika. W sensie, no troszeczkę ulepszyli, ale no nie żeby coś, mogli się bardziej postarać, ale dobra. Dobra, to by było na tyle. Osoby, które grały Mafię, to kojarzą, ci co nie grają, to zachęcam się zapoznać. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, pa pa.